Pierwsze koty za płoty. To tutaj, na boisku w Sławkowie, Ruch Chorzów rozegrał pierwszy mecz pod wodzą nowego trenera, nowego starego. Waldemar Fornalik z tej ławki dowodził zespołem niebieskich po 2 latach przerwy. Anturaż nie był jednak najważniejszy. Sparing z Piastem Gliwice posłużył byłemu selekcjonerowi reprezentacji Polski jako przegląd kadr.
Powoli wyrabiam sobie opinię na temat zawodników, którzy do tej pory dla mnie przynajmniej byli zawodnikami anonimowymi, których nie znałem i każdy taki mecz zbliża mnie do tego, aby mieć swój pogląd na temat całej kadry pierwszego zespołu, jak również zaplecza tej drużyny.
Fornalik posłał do boju drużynę złożoną z zawodników rezerw i juniorów. Dla tych piłkarzy najbliższe dni będą wyjątkowo ważne. Mogą bowiem przekonać do siebie nowego trenera.
Każdy podchodzi pod tym kątem, że zaczyna praktycznie od zera, bo trener się przygląda każdemu zawodnikowi i praktycznie może zacząć od nowa tutaj.
Za mecz towarzyski z Piastem nowy sztab szkoleniowy nie wystawi jednak przesadnie wysokich not. Niebiescy stworzyli kilka sytuacji, ale skutecznością nie grzeszyli. To zresztą jeden z głównych problemów, którym Fornalik musi stawić czoła. W 11 dotychczasowych kolejkach T-Mobile Ekstraklasy Ruch strzelił tylko 10 goli. Gorszym wynikiem legitymuje się jedynie Korona Kielce.
Zastanawiamy się, gdzie tkwi problem. Na pewno, skoro tak wygląda statystyka, to gdzieś tu ten problem jest i nad tym na pewno trzeba będzie się pochylić i zastanowić się, jak to zmienić.
Ci zawodnicy, którzy w przerwie zerkali na boisko, dostali solidną lekcję, jak trafiać do siatki. W czasie meczu żadnemu z piłkarzy niebieskich nie udało się jednak powtórzyć tego wyczynu. Chorzowianie przegrali z Piastem 0-1. Waldemar Fornalik cudów chyba jednak nie oczekiwał, bo całe spotkanie obserwował ze stoickim spokojem. Co innego Angel Perez Garcia. Hiszpański trener Piastunek zastosował ten sam sposób motywacji, co w ostatnim meczu ligowym z Legią Warszawa wygranym 3-1.
Dawaj, dawaj, Haugi! Dawaj, Haugi!
I nikt już nie musi się głowić, gdzie tkwi sekret wysokiej formy Piasta.